A ty miałeś kiedyś pipę, papę, pupę?
No i to mam mówić publicznie, no weźcie.
No dawaj, no jak już robimy zwierzenia, kurde, pipa, papa, pupa, to ty gadaj.
No,
Miałeś kiedyś trzy razy P?
na nie?
Tak?
Na czemu nie? No co ty no?
Ale, ale była pipa.
Powiem ci, Lady Madeleine, ja uwierz mi, Klaudia, to nie jest, ma, jak to nazywa, pierwszą e, większą osobą. E, Boże, większą. To ja mówię nie. Nie, tylko nie to. Powiem ci tak.
Dobra, słuchaj, czyli dobra, jeszcze y, odnośnie, y, odnośnie <clears throat> pipy, papy, pupy, tylko mnie interesuje, czy właśnie miałeś też w jedną stronę, czy w dwie? Wiesz, o co mi chodzi?
Tak, w jedną stronę.
Tak na... W sensie wiesz, konkretnie. Czy po prostu jak była już potem ostatnie stadium, to czy wracało do drugiego i do pierwszego, czy już, czy było pierwsze, drugie, trzecie stadium, ale z trzeciego nie wracało do drugiego i do pierwszego, czy wracało?
Nie wiem, co, nie wiem, co ci, co masz na, co masz na myśli. Dlaczego ty to chcesz podciągnąć, podciągnąć tak?
Bo, no bo to jest kurde interesujące ogólnie, wiesz, tak dla, dla każdego człowieka, nie? Że każdy ma takie kurcze.
Nie, no bez przesady, bez przesady. Ale wiesz, no nie wszystko trzeba mówić publicznie.
Czyli tak jak i u mnie, czyli tak jak i u mnie.
Ludzie, co wy piszecie? Jeszcze zaraz mi będziecie pisać, że z Dominikiem, jeszcze nie, w życiu.
No dobra, a właśnie, a możesz nam powiedzieć z kim?
No, no nie chcę tego mówić taki... No wiecie, no niektóre osoby cenią tę prywatność i ja nie mówię odnośnie przeszłości, z kim, ja, z kim byłem i z kim e, jestem teraz.
A jesteś teraz z kimś?
Ale... E, oczywiście, że jestem. Ale nie, nie z chłopem. Nie, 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 żeby nie było.
Masz dziewczynę nową.
I, i nie z Patrycją, jeżeli tam piszecie w komentarzach, nie. To, to Klaudia myśli, że jestem z Patrycją, więc no. Tak mi pisza, pisała dzisiaj w mailu, więc no.
Słuchajcie, no widzicie, ma dziewczynę nową, no to się nie dziwcie, że po prostu chce, żeby Klaudia dała mu spokój. Już.
No wiecie, no. Coś się zaczyna, bo coś się kończy, coś się zaczyna, nie? Nie zawsze będzie ta sama osoba.
<laughs> Ale piszą ci, że w sensie z którą Patrycją?
Na którą Patrycją? No przecież zapytaj się Klaudii. Niech ci napisze.
Ale nie jesteś z Patrycją, cesarzową internetu.
Nie, gdzie ty? No to w tym.
Okej.
Przecież o, mi pisała, że mm, ktoś na Patrycję dzisiaj bardzo niemiłego, więc no. Niech się przyzna, chociaż jak już tak pisze takie rzeczy.